Bo młodzi chcą zmieniać świat.
Mhm.
Są idealistami, chcą zmieniać świat. Pamiętam pierwsze moje spotkanie w seminarium, pierwsze nasze spotkanie, do nas przyjechało 16 chłopaków.
Mhm.
Ja byłem wtedy metalem i był taki mój kumpel, który dzisiaj nie jest księdzem, on odszedł z seminarium jako kleryk.
Mhm.
Miał <laughs> taką ceratę No Future napisaną z tyłu, punk taki.
Mhm. Mhm.
I on mówi, weszliśmy do muzeum, nam pokazali muzeum misjonarzy na Stradomiu i on mówi tak do mnie, ty słuchaj, popatrz jaka monstrancja droga pewnie, nie?
Mhm.
Byśmy ją sprzedali, jakbyśmy byli w zgromadzeniu i damy ubogim, mówi do mnie.
<chuckles> No tak, no tak, tak, tak.
To pamiętam ten taki, ale to właśnie pokazuje ten taki idealizm młodych ludzi, nie?
Mhm. Mhm.
I takie, zresztą święty Wincenty też taki był.
Tak, tak. Mhm.
Święty Wincenty powiedział kiedyś tak, że mówi, jak trzeba będzie, wojna wtedy się toczyła, mówi, jak trzeba będzie, sprzedamy kielichy, krzyże, wszystko co złote i rozdamy tam, gdzie potrzeba.
Mhm.
Także to nas pociągało, nie? Właśnie takie bycie bezkompromisowym, iść pomagać ludziom, wspierać tych ludzi, nieść im tego Pana Boga, nieść im tego Chrystusa.
No tak.
I tak myślę, że do dzisiejszego dnia misjonarze, czy klerycy, których spotykam na każdy dzień, czy księża misjonarze, tym mi też zawiaduję, bo jestem w Radzie Prowincji, to są takimi idealistami.
Mhm.
Są takimi idealistami, raz lepiej, raz gorzej, ale naprawdę to gdzieś nas pociąga.